Pochodzę z centralnej Polski, mieszkam w okolicach Warszawy, powiedzmy, to nie ma tam większego znaczenia gdzie w tej chwili. Ale ja zawsze mówiłem, że to nie tam, gdzie się urodziłeś, tylko tam, gdzie jest twój duch. A ja swojego ducha odnalazłem tutaj. Ja do tej pory wiem, że chcę być w Bieszczadach, po to tu przyjeżdżam. I tu <laughs> w gruncie rzeczy też tak czasami się opowiadam komuś, jak tu jest, jacy są fajni ludzie, że ja w ciągu krótkiego czasu poznałem tu więcej ludzi, którymi utrzymuję do tej pory kontakt, na których mogę polegać, którzy są moimi przyjaciółmi, niż u siebie przez całe życie. Ja zawsze byłem inny, ja zawsze odstawałem w jakiś sposób od gromady, to znaczy nie w sensie lepszy, tylko inny, ja zawsze byłem inny. A tutaj ta moja inność strasznie pasuje. Zresztą tak mi się wydaje, że wszyscy ludzie, którzy w Bieszczady przyjeżdżają i zostają, są w jakiś sposób inni i tutaj się odnajdują nawzajem.
Bieszczady przyjechałem jakieś pierwszy raz 15 lat temu dzięki mojemu przyjacielowi Krzyśkowi, który dotarł tu pierwszy i zaczął tutaj tworzyć, szukać swojej drogi życia. Ja dotarłem zaraz po nim i bardzo szybko, jak okazało się, wrosłem w te Bieszczady, w tych ludzi. Właściwie to uważam, patrząc na to wszystko z perspektywy czasu, że Bieszczady były moim przeznaczeniem, bo był taki czas, ja jako tutaj wiadomo, jako artysta, jako malarz, poznałem tych ludzi, tych najciekawszych, tych najbardziej wartościowych ludzi bardzo, bardzo krótkim czasie i bardzo szybko nawiązałem z nimi kontakt. Miałem okazję również poznać jeszcze tych starych, nieżyjących już bieszczadzkich zakapiorów. Znałem Zubowa, znałem Radosa. Także można powiedzieć, że Bieszczady zaczęły mnie kształtować od pewnego momentu mego życia. Jednocześnie, jak się okazało, malarstwo, które uprawiam, czy rodzaj malarstwa, czy zarówno jeśli chodzi o technikę malowania, jak i to, co maluję, bardzo pasuje tu do tego miejsca, że ja się tutaj sprawdzam w tym miejscu. Że mam, tak uważam, że mam jakiś taki przekaz, żeby przekazać te Bieszczady gdzieś dalej, po kawałeczku może. Z tej lepszej takiej strony, głębszej strony. Ja do sposobu, w jaki maluję, do wyrażania się właśnie w taki dosyć ekspresyjny sposób dochodziłem przez wiele lat. To znaczy w tej konwencji maluję gdzieś około od 15 lat. Ja kształtuję formę tak naprawdę, nakładam przy pomocy pędzla farbę, ale fakturę i tak zwany światłocień uzyskuję przy pomocy szmatki i palca. Ponieważ mam tutaj bezpośredni kontakt z płótnem, mogę się wyżyć, zrobić to bardzo szybko. Mój proces twórczy malarski jest bardzo krótki, to znaczy namalowanie, ktoś by powiedział, obrazu może zająć tydzień czy dwa, mi zajmuje powiedzmy godzinę. Jeśli mam dobry temat sprecyzowany, ja robię to moment. Jest to dla mnie bardzo krótki akt twórczy. Ja dlatego też w ciągu dnia <laughs> maluję czasami 3-4 obrazy, ponieważ dla mnie jest to tak jakby kontynuacja jednego wielkiego obrazu, nie? Że jednocześnie to moje takie wymalowanie, rozmalowanie pozwala mi na coraz większą swobodę w malowaniu i kiedyś malowałem takie cykle pajacyków, to było takie bardziej bajki dla dzieci i dorosłych, ale od pewnego czasu skłaniam się właśnie do malowania ludzi, miejsc związanych z Bieszczadami.
W moim malarstwie charakterystyczna jest ekspresja, nawet z pogranicza karykatury. Ona wynika właśnie z techniki malowania i z mojego podejścia do tematu, to znaczy ja nie bawię się w pewne jakieś niuanse, jakieś niepotrzebne ograniczenia. Nie lubię w ogóle, jak mnie coś ogranicza w tworzeniu, dlatego ja uprawiam tylko olej, ponieważ olej daje ogromną swobodę i on mi właśnie pozwala na taką optymalną ekspresję w tym, co robię, na optymalną formę wyrazu. To znaczy ja uważam, że i tak jeszcze nie doszedłem do tego, co mógłbym robić, ale ja ciągle szukam. I właśnie malując, powiedzmy, jakiś tam portret bieszczadzkiego zakapiora, szukając, wiadomo, ja maluję konkretną postać, ale mogę przekazać tak, że ona się niemal staje w pewnym momencie rzeźbiarska, że poprzez uzyskanie faktury, ciekawej faktury, poprzez głęboki ruch pędzla i wycieranie szmatą ja uzyskuję, fakturuję farbę, uzyskując pewien rodzaj rzeźby.
Dlaczego moje obrazy są w galerii Fantasmagoria na Przysłupiu? Ponieważ 12 lat temu, kiedy tu przyjechałem z moim przyjacielem Krzyśkiem, wpadliśmy na pomysł, żeby stworzyć w Bieszczadach, właśnie w tym miejscu, jakąś fajną galerię. Zbudowaliśmy ją właściwie we dwóch. To znaczy Krzysiek ją finansował, ja ją budowałem, nadawałem jej jakiś charakter. Wrosłem w to miejsce i po prostu w tym miejscu maluję, także moje obrazy osiągalne są tylko w galerii. Z galerią związało się bardzo wielu ludzi. Ona bardzo szybko obrosła taką legendą. Tutaj zaczęła się historia bieszczadzkich aniołów również. Tutaj spotykali się i do tej pory spotykają się bardzo ciekawi ludzie związani z Bieszczadami, którzy zawsze ilekroć są w Bieszczadach, przyjeżdżają do mnie, rozmawiamy, wspominamy, jak to wszystko się zaczęło. I tak to się kręci. Myślę, że to miejsce w jakiś sposób już na stałe zapisało się. Ja również poprzez to, co robię, poprzez to, co maluję i być może poprzez to, jakim jestem człowiekiem, w Bieszczady przyjeżdżam co jakiś czas, po prostu kiedy mam czas, bo na co dzień zajmuję się u siebie w centrum Polski. Projektuję zajazdy, wykonuję je również wnętrza. A tutaj przyjeżdżam w to miejsce, dlatego że jest to moje miejsce, że tutaj mogę odpocząć, spotkać swoich przyjaciół, znajomych i również mogę w spokoju malować, to znaczy, <laughs> jeśli to można nazwać spokojem, ja to traktuję jak pracę na galerach, tak mówię o tym, ponieważ ja siedzę i całe dnie właściwie maluję, ale jest to taki mój czas, kiedy ja mogę wyżyć się w pewien sposób w tym, co robię. Nie wiem, czy moje malarstwo jest Tak do końca pełny, ale to nie o to w tym chodzi. Najważniejsza jest droga. Ja ciągle szukam, ciągle się zmieniam. A zmieniam się dzięki Bieszczadom, ponieważ tu w Bieszczadach przewija się bardzo dużo ciekawych ludzi. Ludzi, którzy przychodzą z zewnątrz, zjawiają się na krótko i wyjeżdżają stąd, ale również ludzi, którzy tu przyjeżdżają i zostają, ludzi, którzy tu byli, bywali i bywają nadal. Ludzie ze starego, dobrego małżeństwa, którzy też w jakiś sposób związali się z tym miejscem. Bywa właściwie galeria jest takim miejscem, które do tej pory jest wspólnym miejscem takich ludzi z duszą, bieszczadzkich zakapiorów. Niekoniecznie takich żyjących tutaj, ale którzy czują tego bluesa bieszczadzkiego. Cześć, Ryszard.
Cześć.
Cześć.
Cześć, Jarek.
Cześć, Leszek.
Siadaj.
Cześć, Boguś.
Salutem.
No, Jarek, ja ciągle czekam na ten obraz, który obiecałeś mi namalować.
Każdy z nas, który przyjechał tutaj, coś dostał. Dostał właśnie tego powera, czy właśnie od Jaśka Zubowa, od Jędrka Połoniny. I w tym momencie, no, z jednej strony chcesz dorównać, z drugiej strony chcesz żyć. A było to cudne życie, to co oni, czym nas zarażali. No i w tym momencie człowiek próbuje. Ale mówię, trafiasz na takie miejsce, które samo ciebie otwiera.
Nie próbujesz?
No i w tym momencie mówię, no ja rzeźbię tylko 8 lat. Próbuję. Ale miejsce i właśnie tacy ludzie jak Rysiek, jak Jarek, jak
Bodzio?
Bodzio, tacy ludzie inspirują.
No myślę, że my tu jesteśmy również po to, żeby kontynuować tą tradycję bieszczadzkich zakapiorów, tych nieżyjących, Zubowa, Radosa, Jędrka Połoniny, że w jakiś sposób, wiesz, to co oni zapoczątkowali, ten pewien taki styl, ten przekaz nawet w tym, co robili w tej sztuce, gdzieś to wszystko żyje, gdzieś to jeszcze jest, że my przesiąkamy tym wszystkim, że przekazujemy to dalej. Rysiek wie najlepiej, jak to jest jako poeta, ja jako malarz, Staszek jako rzeźbiarz, Bogdan jako rzeźbiarz. Wszyscy w jakiś sposób jesteśmy już tutaj częścią tej enklawy.
W gruncie rzeczy ludzie tęsknią za prostotą, za wolnością, za tym, co jest najprostsze. Nie?
Największego takiego powera, jak powiedziałeś, to dają ludzie, którzy przyjeżdżają z Bieszczad i chcą nas widzieć takimi, jakimi jesteśmy.
Kopa, jednym słowem, kopa.
No.